Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, a to jest Świnka Peppa!
Jestem Peppa.
Dzisiaj będziemy otwierać saszetki z Chińczyka ze świnką Peppą, świnoszką Pepioszką. Mam nadzieję, że będą tam bardzo dziwne, podejrzane, plastikowe, chińskie elementy. Pamiętaj o łapce w górę i o chomiku świrze, którego możesz dostać na chomikświrsklep.pl. Właśnie tak. Dobra, lecimy z tym. A co my tutaj mamy? O nie, chiński plastik! Zapomniałem rękawiczek! O, od razu lepiej. Zaczynajmy od tej saszetki. Jaki potwór kryje się w środku? Ho, ho, ho. Ja nie mam pojęcia, ale najpierw karty. Tata Peppy ma dużo ataku, mama Peppy ma <laughs> wiele energii i dziadek Peppy też żyje jeszcze fajnie. Ale najfajniejsza jest figurka, prawda? Wow, <laughs> to jest świnka Peppa żołnierz. Wow. Żołnierz, żołnierz, żołnierz. Jestem świnka żołnierz. Dobra, to była fajna figurka, ale ja mam nadzieję, że kolejna będzie lepsza, bo tamta mnie, no tak słabo. Okej, dziadek. Nie, tata Peppy, okej. No nie, powtórka! O, tego jeszcze nie miałem, ale w ogóle spójrzcie, jak się ładnie mienią te karty. Dobra, figurko, ja chcę mieć ekskluzywną figurkę świnki Peppy. To nie przypomina mi niczego z Peppy. Chomik Świr! Ty nie jesteś Peppą, ty jesteś jakimś podrabiańcem. Jestem świnka Peppa. Nie! Ty jesteś świnka z Chińczyka. Wow! Ale chomik tutaj zrobił nam rozgardiaż niezły. On wie, o co chodzi. Może tutaj będzie jakaś fajna świnka Peppa. O, mama Peppy. Dzień dobry, mamo Peppy. Dzień dobry, wszystkiego dobrego. Tak, tak, tak. O nie, tą już mam. Ale w środku kryje się... Nie, nie mówcie, że to powtórka. Nie! Chomik, zapraszam! Chomik Świr! Jestem świnka Peppa. Wcale nie! Chomik Świr!
Tak się składa, że mam tutaj worek pełen świnek Pepek. <laughs> Oryginalne, niechińskie figurki wyglądają o tak, widzicie? Bardzo ładna, kształtna świnka Peppa. No ale wiecie, nie? To jest droga rzecz. A ja kupuję tani chiński plastik. O, nie róbcie tego w domu. O, Pepo. O. <laughs> Lepiej nie róbcie tego w domu. Stworzyłem potwora! <laughs> Świnka Peppa wsysa drugą Pepę. O nie! Co tutaj się dzieje? Paweł, może po prostu otwórz kolejną saszetkę, co ty na to? Dobra, chomik. Ale jeśli kolejna saszetka będzie też jakaś dziwna, to ją przerobię, naprawdę. Mam tutaj pistolet na klej, na ciepły klej i... No nie, nie. Znowu Peppa żołnierz? Czy my idziemy na wojnę? Tylko Sigmy mnie pamiętają! Jestem już gotowa do działania, zwłaszcza mój świeżo naostrzony skalpelik. <laughs> Jak wojna to wojna! Zapraszam do broni! No i mamy, oto pierwsza Peppa żołnierz w historii tego kanału. Nie wiem, co jest grane w ogóle, ale jest fajnie. Jak to nie wiesz, co się dzieje? Wojna jest! Nie ma żadnej wojny, widzowie! Spokojnie, ja was obronię! To tylko taka zabawa! Chomik Świr! Dobra, zobaczmy, jak tam kolejne saszetki się mają. Okej, otwieram. O, tutaj widzę karty jakieś takie inne. O, a nie, to jest tył kart. <laughs> O, mamy świnkę Peppę z bardzo dziwnym ryjkiem. Ale holo, więc fajnie. Tata Peppy, okej. I jeszcze raz to samo w tej samej saszetce. A figurką jest... Nikt inny jak królik. <laughs> Tylko że pan królik powinien być biały, a nie różowy, więc dam mu tutaj trochę takiego kleju na twarz, żeby się zmienił kolor mu. Mam nadzieję, że się zmieni. Okej. <laughs> Na pewno jest zaklejony. Nie wiem, czy mu się kolor zmieni, ale let's go! Zrobiłem z tego taką oto figurkę i dorzucę to do sklepu Chomik Świr komuś. Tak, właśnie tak.
Puszyste chomiki w twojej okolicy tylko na www.chomikswir.pl. Oprócz tego koszulki, breloki, tatuaże, ręczniki i case'y na telefon tylko na www.chomikswir.pl.
Jestem świnka Peppa bez pistoleta! Ja chcę pistolet!
Też chcesz pistolet? Okej. Tada! Mówisz? Masz. Dziękuję. Ja chcę tylko machać płetwą. A ja chcę tylko otwierać saszetki świnki Peppy. Właśnie, <laughs> właśnie ta... O nie, dziadka Peppy już miałem. Aha. O, właśnie to jest moja mina, kiedy dostaję powtórkę. Tak, właśnie to jest moja mina. No, nie muszę mówić co, prawda? Alright, jaka figurka? O, to... Takiej jeszcze nie miałem. To prześliczna figurka. <laughs> Prześliczna chińska figurka. Ale gdzieś tutaj na pewno kryje się niesamowita, prawdziwa figurka, legendarna, <laughs> której na pewno nie znajdę w tym odcinku, ale może w kolejnym znajdę. Dobra, zobaczmy. Widzowie, trzymajcie kciuki, proszę. Dajcie łapkę w górę, błagam! Jest! Jest to legendarna figurka! Chyba, bo jest tutaj, patrzcie, żółte. Żółte, czyli prawie złote. No i takie uszy w serduszka są. O, takiej pepioszki jeszcze nie miałem. Bardzo ładna figurka jest to, piękna. Ona nie może mieć karabinu w ręce, ona musi mieć jakiegoś ładnego kwiatka. Przykro mi, nie mamy żadnych kwiatków na stanie. No trudno. W takim razie otwieramy kolejną saszetkę. <laughs> Haha, ze świnką Peppą. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś niesamowitego. Najpierw karty. O tak, o tak. O nie, o nie. O, tego płaczliwego George'a jeszcze nie miałem. Ale czad. Dobra, no i tutaj oczywiście dziadek Peppy i... Wow, nie! Przecież miałem to przed chwilą. To powtórka dosłownie sprzed sekundy. Chomik Świr! Jeśli lubicie Świnkę Peppę, zapraszam na kanał Moja Reakcja na. Tam Paweł Malinowski komentuje Świnkę Peppę, śmieszne przeróbki. Zapraszam na kanał Moja Reakcja na.